Cześć, jesteśmy teraz w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Jest to hala, obiekt o powierzchni 7000 metrów. Jestem miłośnikiem motoryzacji, jest to moja pasja. Od małego kochałem samochody, interesowałem się tym, naprawiałem, remontowałem. No i w międzyczasie kupowałem samochody przez 30 lat. Byłem takim, można powiedzieć, zakupoholikiem. No i gdzieś ta kolekcja powstawała. Dużo tych samochodów kupiłem, motocykli, wszystko jest jakościowe, wszystko jest odrestaurowane lub fabrycznie nowe. No i przyszedł taki pomysł, żeby otworzyć muzeum. Też za mną wiele lat to chodziło. No i spełniłem swoje marzenie. Jesteśmy teraz, stoimy tutaj w muzeum, gdzie już mamy 99% wykonanych prac.
Pomysł jest bardzo dobry, dlatego że pokazuje nam historię tego, czym jeździliśmy. Historię pojazdów mechanicznych. Samochód był, jest i będzie podstawą do przemieszczania się ludzi. W związku z tym warto jest zachować w pamięci, jak te samochody się rozwijały.
Staramy się kupować samochody w bardzo dobrej jakości, a jeżeli się nie uda, bo są takie, że na przykład to są prototypy, jedne egzemplarze, więc musimy kupić auta do remontu. Słuchajcie, auto się remontuje 2-3 lata, żebyście też zdawali sobie sprawę, jaki to jest długi proces.
Ten samochód, żeby mógł odzyskać blask, to niestety bardzo długo trzeba to robić. No nie jest, fabryka ma do tego inne warunki, a tu ręcznie. Niestety każda jedna część tego trzeba w palce wziąć, odkręcić przede wszystkim. Jest bardzo ważne to odkręcić, żeby nie zniszczyć, bo im więcej się zniszczy, tym więcej tym jest pracy. I po prostu no, trzeba to z sercem do tego się przykładać. Tu nie ma takiego, że a, co to tam młotek przycina, dobra jest. Nie, tego się tak przede wszystkim nie robi.
Jeżeli kochacie starą motoryzację, to Was już tutaj serdecznie zapraszam. Otwieramy się w czerwcu, pracy mamy jeszcze dużo, ale te 2 miesiące naprawdę od rana do wieczora tutaj gazujemy, specjalnie też dla Was, dla nas i dla miłośników motoryzacji. Chcemy pokazać całą historię, przekrój motoryzacji, więc Was serdecznie już zapraszam.